Witam Was, moi kochani, jedziemy z tym murowaniem, czyli zrobiłem sobie narożnik tutaj w tą stronę. Tu wykorzystałem takie spalety, gdzieś tam były ubite, to tutaj do tego słupa jak najbardziej się nadają. I jeżeli nie współgra mi gdzieś kamień, to podklinuję sobie go. On musi się dopasować do mnie, tak jak mi się po prostu podoba, a nie tak jak jemu się podoba, żeby leżał. Czasami trzeba go gdzieś tam przekosić. No i do naciągania sznurków mamy prosty przyrządzik, czyli deska ze śrubą. Tu jest przykręcone, naciągnięte i tylko sobie podnoszę w ten sposób, żeby to dociągnąć tu, położyć na bloczek i możemy śmiało jechać, czy z tej strony, czy z tamtej. Okna mam porozmierzane, to widzieliście wczoraj. No i tutaj jest jeszcze jedna ścianka działowa, która też jest już wymierzona. Jedna w zasadzie tam będzie potem druga, ale tam będzie od dalszego momentu. Czyli tu mamy zaznaczoną ściankę, gdzie będziemy już wypuszczać te szczępia na dwunastkę, żeby to grało. Sebastian sobie jedzie z tamtej strony, tamtą ścianę. No i co? I klej i murować, tylko to już jest przyjemna robota. Nie ma jakiegoś tam nie wiadomo czego. Możemy sobie to śmiało ogarniać. Tu mamy zabezpieczone, tu mam podsypane piaskiem. Obojętnie jakim, czy tym zasypowym, czy tym zwykłym. Byleby potem ten syf cały zamieść i będzie czysto. Także ja się przestawiam na tamtą stronę. Tam mi będzie łatwiej na rękę robić z tamtej strony. No i tyle. Używamy grzebienia dziesiątki do nakładania. Zresztą zaraz Wam pokażę. Ktoś mi tam pisał z Was o tym systemowym do klejenia. Nie robiłem tym nigdy. Powiem Wam szczerze, nawet tu bym nie miał się gdzie rozpędzić z tym za bardzo. Robię cały czas na grzebieniu i dziesiątka grzebień umożliwia, że mamy jeszcze tam troszkę miejsca na korektę tego bloczka potem przy ustawianiu. Sebastian też robi na dziesiątkę, czyli te warstwy idą do porządku idealnie, takie same, czyli warunek, żeby ta pierwsza na zaprawie była ustawiona do poziomu. To jest też warunek, żeby potem nie było jakichś tam górek, dolinek przy murowaniu, więc na tym trzeba najwięcej uwagi poświęcić na tej pierwszej warstwie. Potem sobie przetarłem tylko tarką, z wierzchu zamiotłem i żeby jakieś tam ewentualne strupy mi nie przeszkadzały. No i możemy jechać. Idziemy na tamtą stronę, pokażę Wam kawałek murowania, jak to wygląda i tyle. Nie wiem, jak to będzie z tym wiatrem, dzisiaj troszkę wieje, może tam ten dźwięk gdzieś tam buczeć, ale myślę, że będzie dobrze. Tu jeszcze dość istotna sprawa. Zawsze jak zamawiam bloczki, przywożę paletę dwunastki, żeby stała już na ścianki działowe, z racji tego, że na te szczępia potrzebujemy już mieć dwunastkę, więc przy każdym transporcie pierwszym, jak przylatuję na budowę, zawsze biorę jedną paletę dwunastek, czyli tak pod tym kątem właśnie, żeby mieć na te ścianki działowe, żeby wyprowadzić ścianki działowe i spać spokojnie, że tak powiem. Także jeżeli ktoś chce robić też tym systemem, czyli wypuszczać te szczępia pod ścianki działowe, no to też musi o tym pomyśleć, żeby zrobić sobie pierw Znaczy, żeby mieć tą dwunastkę na budowie. Używam tego młotka, byłem w hurtowni, nie mieli takiego jak chciałem, więc nawet nie brałem. Jakoś to zmęczymy. Nie jest to też tam jakaś tragedia wielka do pobijania. Sebastian ma ten lepszy młotek. Jak trafię taki gdzieś w hurtowni, to kupię drugi i będzie w komplecie. Także działamy z murowaniem. Dobra, pokażę Wam tu kawałek, jak to wygląda z tym murowaniem. Czyli dwa placki kleju wystarczą i zbieramy, żeby po całości był rozgarnięty w ten sposób, tak jakbyśmy kładli płytki. Niczym to się za bardzo nie różni, tylko że inny materiał do położenia. Tu i tu zawsze robię, mimo tego, że jestem piórowpust, to też Wam pokazywałem dwa paski kleju, żeby ta fuga pionowa też była ogarnięta. Same murowanie teraz to już jest naprawdę przyjemność. Chodzi o to, żeby tutaj dół, żeby się licował. Do sznureczka patrzymy. Jedyna kontrola, jaka nas interesuje tutaj, to jest ten poziom tu. Tu, żeby było w poziomie, żeby nie był przekoszony w tamtą stronę. I w zasadzie wszystko. Jeden położony. No i oczywiście zaraz pozbierać te fugi, żeby nie marasić. No i kolejny. Tu chyba trzeba będzie dociąć tego jednego. 60. No, teoretycznie możemy go wsadzić, żeby pasował. Czyli drugiego też możemy położyć. Im więcej okien, tym więcej docinek. Tutaj mamy okna do samego dołu. To, co Wam mówiłem wczoraj. Tak sobie tutaj inwestorzy zażyczyli. Taką zmianę wprowadzili do projektu, więc tak będziemy robić. Czyli będą okna po całości bez parapetów. Do samego dołu. No i tutaj to samo. No i tutaj nie ma mowy o jakichś wyścigach, o jakimś gonieniu, bo tyle czy tyle trzeba pomurować. Pomurujemy tyle, ile pomurujemy. Ważne, żeby to wszystko pasowało, a reszta to się tam nie liczy. Tu jest jeszcze taka kwestia, powiem Wam, że mamy długą ścianę, więc ten sznurek, przypuszczam, środkiem gdzieś tam opadnie. Mimo tego, że jest fest naprężony, to i tak trzeba się z tym liczyć, że on opadnie, więc jak dojadę do połowy gdzieś w tamtym miejscu, to go po prostu na kamieniu podniosę do góry, żeby grało.
No i tyle. No i tu do sznureczka równiutko, żeby pasowało. I teraz możemy sobie zacząć tu w tą stronę, z racji tego, że tu mamy wytyczone te śruby, które już mi ograniczają na okno, wiązanie będzie zachowane, więc spokojnie możemy zacząć od tego w tym miejscu. I damy tą stroną do okna, żeby było bez tych wypustów tutaj. Czasami się zdarza taki, widzicie, jak ten poszarpaniec, to po prostu kielnią czy tam młotkiem to przejadę i bo to mamy stronę do sznurka, więc raczej by pasowało, żeby to grało. No i tu dojeżdżam do śrubki w tym miejscu i mamy już jedną stronę okna. Tu wiadomo, trzeba będzie dociąć. I tak jak mówię, kontrola tylko tu w ten sposób. Nie ma tutaj dużo pukania, stukania po tym bloczku. Tam pierwszą warstwę trzeba było wyprowadzić równo i tak jak mówię, teraz już to procentuję. Tu sobie zbiorę, żeby nie podeschło i możemy zrobić docinkę. No i tutaj tak samo trzeba będzie zacząć. Wykorzystam tą drugą połowę na tą stronę <coughs> z racji tego, żeby zachować też te wiązanie. Dobra, jesteśmy w miejscu, gdzie mamy tą ściankę działową, czyli dwunastka ucięta. Uciąłem ją na 40 z racji tego, że 12 musimy mieć minimum wypuszczone w tym punkcie i tu sobie nakręciłem wkręta, żeby mi po prostu ten sznurek równo leciał, z racji tego, że tu jak go bym wykręcił, to sznurek już jest poniżej tego, nie szło tego już na pewno dobić, więc to mi tutaj też blokuje przed wiatrem, który gdzieś tam dmucha, i lecimy dalej do równego. No ale chodzi o to, żeby tu wkleić teraz te przewiązanie ze ścianą główną, czyli to, o czym mówię cały czas. Tak byśmy lecieli oczywiście cały mur do przodu, ale ten czas, który stracimy tutaj, odzyskamy potem, bo nie musimy gdzieś tam kombinować, jakieś deski dostawiać czy cokolwiek. To już nas nie interesuje, więc dla mnie to jest na korzyść, ale to, co mówię zawsze, że pewniejsze wiązanie na pewno jest takie niż te blaszki systemowe. No i tutaj sobie tym ciętą stroną daję na zewnątrz, żeby to ogarnąć. Tam przyjdzie elewacja potem, więc to wyrównam. Z tej strony też przyjdzie tynk, wiadomo, ale Ale jakoś tak mam, że wolę w tamtą stronę. No i tutaj oczywiście kwestia tego, że musi być do pionu. Czyli nie zostawiamy w ten sposób, trzeba go troszeczkę tutaj podtemperować. Musimy mieć pion. Ja sobie zaraz zaznaczę tutaj do dołu, jak podeschnie, czyli tutaj sobie narysuję kreskę czerwoną, na następnym też i będę wiedział, że w tym miejscu z tej strony mamy pilnowany pion, bo pion tylko z jednej strony da się zachować, z drugiej już tego nie uzyskacie przy każdym materiale, czy przy solbecie, czy przy porotermie, czy przy jakimkolwiek innym. Zawsze z jednej strony tylko pionujemy. No i mamy wypuszczone szczępie przywiązane ze ścianą, no górą przeleci kamień, czyli mamy to na 100% pewne, że jest ok. Oczywiście tak mówię, to jest moje zdanie, nikt się nie musi z tym zgadzać, bo widziałem, że chłopaki też robią na jakiś blaszka. No blaszka, powiem wam, jak esy do sufitu podwieszanych. W ogóle mnie to nie przekonuje, jeżeli chodzi o otrzymanie tych ścianek działowych. Bardziej już by mnie przekonało te wiercenie, no być może gdzieś tam wtapianie tych prętów, ale to jest zaś dodatkowa robota. Tutaj mamy taką dodatkową, że musimy ten bloczek dociąć tutaj, tak? Natomiast w tamtym wypadku też ten czas marnujemy, no to jest wlał, wylał, a wiązanie jest bez porównania. No i tu sobie teraz dotnę następny i będziemy mieć już w zasadzie wszystkie podocinane. I tutaj zostanie nam od połówki sobie zacznę i możemy już do końca ścianę jechać. No i tym oczywiście też musimy wskoczyć na tą stronę. To jest też ważne, żeby to wiązanie było zachowane. Tu jeszcze jak docinam, zawsze sobie zostawiam pół centymetra luzu. Jak mam 44, robię na 43,5 z racji tego, że troszeczkę kleju trzeba nadłożyć i wtedy to fajnie pasuje. Nie ma problemu, że muszę się tam gdzieś na te śruby wciskać. To jest wymiar i tak szerszy o 2 cm od okna właściwego, czyli jak tutaj mieliśmy <clears throat> zrobione 150 bodajże, 150 cm dokładnie, to tutaj mamy 152. No i tego się trzymam, te 2 cm jest zawsze na niwelację, ale my i tak, moi drodzy, będziemy robić tylko tą warstwę docinamy. Następne będą przepuszczane potem i przy jednym przywieziemy maszynę i jednym szlagiem to utniemy na równo i to będzie najprostsze rozwiązanie, dużo prostsze niż każdy jeden docinać na bieżąco. Dobra, tu mamy taką sytuację, moi drodzy, że teoretycznie mógłbym zacząć od całego, czyli tą 60 dać dotąd, ale następny wyjdzie mi w tym miejscu, więc to wiązanie będzie mizerne, więc tu zacznę sobie od kawałka, żebym miał te 120 poza strefą, czyli 60 i 60, żeby to fajnie przewiązać, to w ten sposób to trzeba będzie rozwiązać, żeby to, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Czyli daję, troszkę rzadki klej sobie zrobiłem, ale to nic. Czyli daję tutaj kawałek, od kawałka zaczynam Taka gdzieś tam jakiś odpad z docinki. Tu nie musimy mieć tego równo, idealnie. Mogą być zostawione takie zęby. Mogą, a nie muszą. Tutaj dogadałem z kierownikiem w ten sposób, że powiedział mi, że nie musi być, może być na równo, ale jak będą zostawione takie zęby, to też niczym nie przeszkadza. Zależy, tak jak mówię, zależy dużo od kierownika czasami. Pewne rzeczy ustalam zawsze na początku, za czym zacznę robić, żeby nie było potem jakichś niedomówień, bo każdy kierownik tam ma jakieś swoje wymagania, a żeby nie było jakichś tam kolizji między nami, to po prostu lepiej to dogadać. Czyli mamy tu następny, no i przewiązanie będzie pasowało. Tu mam wypuszczone w tą stronę, też widzicie, podklinowałem, bo gdzieś mi to szło na bok. Tak jak mówię, te kliny też się sprawdzają, jak najbardziej można to zrobić, sobie pomóc w ten sposób, żeby nie tłuc tego kamienia w nieskończoność, tylko klinkiem po prostu podjechać i po sprawie. No i też mamy takie sytuacje jak tu, czyli uwalony gdzieś tam bloczek. Nie odkładajcie tego na bok, trzeba to wymurowywać od razu, powiem wam, bo jak zaczniecie to odkładać, nazbiera wam się kupa tych uszkodzonych i nie ma potem tego za bardzo gdzie wyrobić. Więc my to robimy zawsze na bieżąco, żeby tego nie zostawiać gdzieś. No i te docinki, jak się docina, to też zawsze, zawsze na bieżąco, żeby były wykorzystywane. Czyli tak jak w naszej sytuacji, tam mamy do docinek parę sztuk tylko leży. Jeżeli się gdzieś uda to wykorzystać, to to wykorzystujemy na bieżąco, żeby po prostu było ok. I tu tylko poziom. To jest to, co mnie interesuje przy sznurku. Już tam nie musimy walczyć z tym. No i przede wszystkim tutaj te lico nasze na dole, czyli tu z tej strony musi się licować. Powiem wam, ta <coughs> termalika troszeczkę miejscami wymiarów nie trzyma, ale nie jest to jakiś tam problem wielki. Czyli tak jak tu mamy sytuację, jest minimalny ząbek, około, nie wiem, ze 2 mm tego. Natomiast tutaj jest wszystko zlicowane na równo, ale tak jak mówię, nas interesuje ta strona. Tą stroną się nie macie co przejmować. Nigdy nie wypionujecie dwóch stron. Jest to fizycznie niemożliwe, żeby to tak zgrało się. Więc trzymamy się strony zewnętrznej, tam gdzie będzie klejony styropian, potem docelowo.
A tutaj sobie tynkarze z tym śmiało poradzą, z środkiem. Tam też zależy na zewnątrz, jaki system będzie stosowany, czy będzie na pianoklej robiony styropian, czy normalnie, tradycyjnie na klej. Tego nie wiem, ale zawsze wiadoma sprawa, żeby robić sznurek na zewnątrz. O, i tu dzięki temu mamy przewiązany już na 100%, czyli kamień jest ogarnięty tak jak powinien być. No, takie dziury potem z czasem po trochę, po trochę się gdzieś tam pozakleja, wiadomo. Dlatego też ja zawsze korzystam z białego kleju, żeby, no i estetyka też tego muru całkiem inaczej to wygląda. Powiem wam, nie musimy się wstydzić swojej roboty, że gdzieś tam pociaprane tym klejem szarym. Nieraz jak to widzę, jak gdzieś tam się przejeżdża, to no, ja bym do tego za bardzo się pod tym nie podpisał, powiem wam. Chociaż czasami się zdarza, że tam gdzieś worek braknie czy coś i nie ma możliwości, no to trzeba już tym szarakiem dolecieć resztę tematu, ale tak jak mówię, jeżeli jest możliwość, to jak najbardziej na białym kleju, żeby robić. Cena ta sama, a robota, estetyka pracy dużo lepsza. No i to taka to robota, widzicie. I te boki też zawsze smaruję, żeby były przychycone. Teoretycznie bym nie musiał, ale te troszeczkę kleju to tam wiadomo, że nikogo nie zbawi, a mamy zawsze tą pionową fugę też łapniętą do kupy. No i tu tylko poziom. To jest to, co mnie interesuje. Lico z tamtej strony, tu jak wyjdzie. No i potem sobie przelecę tutaj następny, chociaż zaraz mogę to zrobić. <clears throat> Tego ustawić do pionu, żeby to w ten sposób ogarnąć. Dotknij tutaj, Darek. Czyli tu jedziemy dalej z tą warstwą. Tak to trzeba wypuszczać, moi drodzy, żeby było takie schodki potem powstaną na tym murze, żeby to miało sens.
Czyli w ten sposób tu dokładam, wstępnie sobie ustawiam i my sznurek trzymamy z tej strony, czyli mnie interesuje lico z tej strony, czyli poziomuję, znaczy się pionuję w tym wypadku wszystko z tej strony. Wstępnie sobie można ogarnąć i tu musi być też zachowany pion na bloczkach. Widzicie, jeżeli on w tej chwili gdzieś tam nie współgra ze mną, no to klinek i też nie ma co napierdzielać niepotrzebnie, tylko po prostu klinka sobie wbije tu z tej strony i on z automatu mi się przechyli, wyschnie i będzie wszystko ok. Czyli mamy ogarnięte, widzicie, pion jest z jednej, tutaj troszeczkę by trzeba było teraz w tą stronę, czyli tak i tak w dwóch miejscach zawsze sobie sprawdzam ten mój pion, żeby pasował. No i widzicie, jaka tu jest różnica, no jest tam minimalnie, jest różnica. Z tej strony mamy lico, ale to tak mówię, taki jest materiał i z tym już nie walczcie, bo przegracie po prostu i tyle. Nie ma co. To są takie drobiazgi już, które nie mają znaczenia, jeżeli chodzi o murowanie. No i tu następnego wstawiam. No i potem ten kolejny będzie już szedł. Zaraz Wam pokażę. Oczywiście tłumaczę to ludziom, którzy będą próbowali sami gdzieś tam coś robić. Nie tłumaczę tego murarzom, którzy się tym specjalizują. Zresztą wiecie, że kanał jest po to, żeby wytłumaczyć właśnie tym ludziom, którzy zaczynają tą przygodę swoją, gdzieś tam próbują swój dom wybudować i zawsze tą lepszą stroną, znaczy się lepszą, tą płaską do ściany, nie tą z wypustami, żeby tego kleju tam nie nawalać, tylko w ten sposób dokładam i dociskam tu do równego. No i oczywiście pion i mamy gotowe, także no i im wyżej, tym będą te zęby tutaj większe wychodziły, ale my sobie zrobimy te 4 czy 5 rzędów, tyle ile po prostu damy radę na tą wysokość. No i potem następny temat, to już będzie szło już z rusztowania trzeba będzie robić, to też nie będzie już takie jakieś tam kolorowe. Wiadomo, jak już rusztowanie, to już tam troszkę gorzej się pracuje, ale do ogarnięcia wszystko. Tak jak mówię, nie ma co narzekać, robotę trzeba zrobić i tyle.
No i kontrolnie do pionu w dwóch miejscach sprawdzam, pasuje, zostawiam i tyle. Tutaj teoretycznie powinno grać i też tak jest. No i wszystko. I ten nadmiar sobie zebrać, żeby wam nie zasechł, bo naprawdę te kleje są mocne. Jak one wyschną tutaj, to trzeba się naszkrobać, żeby to usunąć, a tak już do następnego bloczka nie będzie nam przeszkadzać. No i dobra, i teraz mogę sobie kontynuować w tamtą stronę. Następny przeleci zaś przewiązanie tutaj będzie przez cały mur, ale to dopiero jak sznurek wystawię do góry. No i tyle. No i tu mamy troszeczkę tych docinek w tych oknach. No i tutaj taka sama sytuacja, moi drodzy, jak tam, czyli żeby przewiązać dobrze ten element, 60 wychodzi mi tu, więc jest to za mało, więc będzie zrobione tak samo w ten sposób. No i niestety dwie docinki z jednej i z drugiej strony będą zrobione po to właśnie, żeby te przewiązanie było prawidłowe. Dobra, tak to wygląda. Mamy 5 warstw na tych trzech ścianach zrobione, czyli tą najdłuższą, tą i tamtą. No tyle murowania, więcej wycinania jak murowania. Te wystające sobie potem obetniemy na równo, tak samo jak tu. Strasznie uszkodzone są te bloczki, powiem wam, kurczę, takie z tej palety się bierze, to niektóra paleta jest taka jakaś zmiażdżona, że idzie to brzydko strasznie wygląda. Ale no i są troszeczkę nierówne, są minimalne ząbki z tej strony, ale to co mówiłem, nas interesuje co z tej strony, gdzie mamy sznurek, reszta nas nie obchodzi, to nad tym nie zapanujemy w życiu. Także tak to wygląda. No prawie 5 palet już jest wymurowane. Tu jest, no, jakby poskładał to, ale zresztą mniejsza z tym ile jest. No tyle jest, ile jest. No ale tu powiem wam, skończyło się już Eldorado, trzeba będzie jakieś rusztowanie stawiać. Będziemy się jeszcze ratować na tej zasadzie, czyli ze dwa bloczki, <clears throat> żeby zrobić pod nogi, więc będziemy mogli jeszcze dwie warstwy do góry pojechać. No bo wiecie, jak to praca na rusztowaniu, no już to nie jest nic fajnego, ale tak czy siak nas to nie minie. No i zostanie nam do zrobienia potem ten garaż, ale tu jeszcze mamy te ściany do zamknięcia. No i tutaj mamy taki temat, jeszcze wam pokażę, z tymi wypustami. Nie jechałem tutaj dalej w tą stronę, tylko zrobiłem sobie na takiej zasadzie, że podstawiony kawałek, podklinowany, ten wypoziomowany kamień, żeby był poziom. No i to wystarczy. Możemy tak kontynuować na tej zasadzie do samej góry, jeszcze bez tego murowania, bo to co mówię, nie chcę się tu zastawiać tą ścianą z racji tego, że potem będziemy mieć problem z jakąkolwiek komunikacją. To będzie zrobione już na sam koniec. Jak będziemy mieć po obrysie zrobione wszystkie ściany elewacyjne, to będziemy myśleć o tych wewnętrznych. No i tu będziemy musieli trochę zalać te słupy. Myślę, zaszalujemy na ten metr, na te cztery bloczki, co mamy, te szalunki gotowe z jednej, z drugiej strony i to pozalewamy. Z racji tego, że tu są takie cienkie te odcinki, krótkie, więc żeby troszeczkę to przychwycić tu czy tam, tamten filarek, No dużo będzie okien, takich dużych okien tutaj. Wszystkie idą okna do ziemi, czyli możecie sobie już wyobrazić, jak to będzie wyglądać pomału. Tutaj też będzie duże okno do samej ziemi. Jedynie będą okna z parapetami w kuchni, to co mówiłem. No i tu w garażu będzie takie malutkie okienko. Także tak to wygląda. No spokojnie, też się zrobi robotę bez ciśnienia. To jedyne myślę, żeby to potem wziąć tego kleju w pianie i to zapianować, bo tym klejem do klejenia nie da się, bo on po prostu wypłynie. To jest klej cienkowarstwowy, więc on wcześniej czy później spłynie, więc jedyna opcja, żeby to tymi uszczelnić, to tym klejem, co żeśmy kleili XPS-a. Tego kleju jeszcze nam zostało, więc myślę, że to w ten sposób rozwiążę, żeby to ogarnąć. Także tak to wygląda. Dobra, moi drodzy, my spadamy. Tyle na dzisiaj. Miejcie się, do następnego.